Akt pierwszy.
Moja wiedza wzrosła.
Diablo 3.
Lud mnie wygnał. Będzie unikać mnie do końca moich dni, bo sprzeciwiam się duchom. Ale ja mówię nie. Ja za nimi idę. Duchy mówią, że ogień z nieba to początek końca. Mówią, że tak nie może być. Służę duchom, więc idę. Tylko ja.
Akt pierwszy. Jak widać, połączyłem się do Battle.neta.
Mam nowego sprzymierzeńca, ale wrogowie rosną w siłę.
Połączyłem się do Battle.neta. Pięknie chodzi. Popatrzmy. Tu ktoś jest. No dobrze. Idziemy. Zobaczymy, co on tu ma. Jak widać, mapa ładnie bardzo chodzi. Gra jest ustawiona na najwyższych poziomach.
Pomogę wam w walce.
Atakują barykady!
Oto pierwsza walka.
Odszedł sprzymierzeniec, ale wrogowie słabną. Tam jest jedna z plugawych matek. W ruinach przy drodze jest ich więcej.
Bardzo ładnie chodzi. Ślicznie.